Od tysięcy lat gotówka była podstawowym narzędziem wymiany handlowej, symbolem stabilności i fizycznym dowodem bogactwa. Jednak świat się zmienia, a rozwój technologii nie pozostawia złudzeń. Tradycyjne banknoty i monety mogą wkrótce stać się jedynie wspomnieniem. Zastanówmy się nad tym procesem w szerszym kontekście. Jakie są przyczyny tak dynamicznego odchodzenia od gotówki? Jakie korzyści i zagrożenia wiążą się z taką rewolucją? I wreszcie, czy świat bez fizycznego pieniądza jest możliwy? A jeśli tak, to kiedy stanie się on rzeczywistością? Cześć! Witaj na kanale Tylko o Finansach. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, to proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, komentarza oraz o zasubskrybowanie tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. A teraz zaczynamy. Istnieje wiele czynników napędzających globalne przejście na płatności elektroniczne. Jednym z głównych jest rozwój technologii. Jeszcze kilkanaście lat temu płatności zbliżeniowe były nowością, a dzisiaj są normą. Karty płatnicze, aplikacje mobilne, wirtualne portfele i kryptowaluty otworzyły zupełnie nowe możliwości. Technologia N F C umożliwia płacenie zbliżeniowe w ciągu kilku sekund, eliminując konieczność posiadania fizycznych pieniędzy. Dodatkowo platformy takie jak Apple Pay, Google Pay czy Samsung Pay pozwalają na dokonywanie płatności za pomocą urządzeń, które nosimy na co dzień, czyli telefonów, zegarków, a nawet pierścionków. Nie można również zapominać o czynnikach społecznych. Młodsze pokolenia wychowane w erze cyfrowej są bardziej otwarte na nowoczesne technologie płatnicze. Warto przytoczyć tu dane, które pokazują, że coraz więcej osób w wieku osiemnaście do trzydziestu pięciu lat praktycznie nie korzysta z gotówki, wybierając zamiast niej płatności mobilne lub zbliżeniowe. Ten trend przyspieszyła także pandemia COVID dziewiętnaście, która zmusiła społeczeństwa do ograniczenia kontaktu fizycznego, a tym samym do poszukiwania bezpieczniejszych form transakcji. Dla rządów i instytucji finansowych przejście na bezgotówkowe metody płatności ma również wymiar praktyczny. Pieniądze papierowe są kosztowne w produkcji, dystrybucji i zabezpieczeniu. Banknoty muszą być regularnie wymieniane z powodu zużycia, a ich transport wymaga znacznych nakładów finansowych. W przypadku płatności elektronicznych te problemy niemal całkowicie znikają. Dodatkowo transakcje bezgotówkowe są łatwiejsze do śledzenia, co może pomóc w walce z przestępczością finansową taką jak pranie pieniędzy czy unikanie opodatkowania. Przyszłość bezgotówkowych płatności przynosi wiele korzyści zarówno dla konsumentów, jak i dla całych gospodarek. Jednym z największych atutów jest wygoda. Płacenie za zakupy czy usługi za pomocą karty, telefonu lub aplikacji mobilnej jest szybkie, proste i nie wymaga posiadania przy sobie portfela. Coraz więcej osób korzysta również z usług takich jak subskrypcje online czy zakupy internetowe, które niemal całkowicie wykluczają potrzebę korzystania z gotówki. Dzięki płatnościom elektronicznym zwiększa się także bezpieczeństwo transakcji. Przecież gotówka jest łatwym celem dla złodziei. Wystarczy chwilowa nieuwaga, by ją stracić. Z kolei w przypadku płatności kartą lub aplikacją mobilną środki są chronione przez zaawansowane technologie szyfrowania. Nawet w razie kradzieży karty czy telefonu właściciel może zablokować swoje konto w ciągu kilku sekund, co minimalizuje ryzyko strat.
Innym istotnym aspektem jest redukcja kosztów związanych z zarządzaniem gotówką. Wprowadzenie elektronicznych systemów płatności pozwala przedsiębiorstwom oszczędzać na transakcjach gotówkowych, takich jak obsługa kasy, liczenie pieniędzy czy wpłaty do banku. Dodatkowo gospodarki narodowe mogą zaoszczędzić miliardy dolarów rocznie na produkcji i dystrybucji gotówki. Mimo wielu zalet przejście na gospodarkę bezgotówkową wiąże się z poważnymi wyzwaniami i zagrożeniami. Jednym z najważniejszych jest kwestia wykluczenia finansowego. Nie wszyscy ludzie mają dostęp do nowoczesnych technologii. W krajach rozwijających się wiele osób nie posiada konta bankowego ani urządzeń umożliwiających dokonywanie płatności cyfrowych. Wykluczenie to dotyka również osoby starsze, które często czują się zagubione w świecie nowych technologii. Wprowadzenie całkowicie bezgotówkowego systemu mogłoby dodatkowo pogłębić nierówności społeczne, pozostawiając miliony ludzi na marginesie globalnej gospodarki. Kolejnym problemem jest kwestia prywatności. Płatności gotówkowe są anonimowe, czyli nikt nie wie gdzie, kiedy i na co wydajemy nasze pieniądze. A w przypadku płatności elektronicznych każda transakcja pozostawia ślad, co może prowadzić do nadużycia ze strony instytucji finansowych czy rządów. W krajach autorytarnych dane te mogą być wykorzystywane do śledzenia obywateli lub wywierania na nich nacisku. Nie można zapominać również o zagrożeniach związanych z cyberbezpieczeństwem. Choć systemy płatności cyfrowych są coraz bardziej zaawansowane, to wciąż istnieje ryzyko ataków hakerskich, które mogą prowadzić do ogromnych strat finansowych. W debacie o przyszłości bezgotówkowej gospodarki kluczową rolę odgrywają kryptowaluty. Bitcoin, Ethereum i inne waluty cyfrowe oferują zdecentralizowany sposób dokonywania transakcji, niezależny od tradycyjnych instytucji finansowych. Dzięki technologii blockchain kryptowaluty zapewniają wysoki poziom bezpieczeństwa oraz możliwość anonimowych transakcji. Jednak kryptowaluty wciąż budzą wiele kontrowersji. Ich zmienność cenowa, brak regulacji i stosunkowo niewielka akceptacja w codziennych transakcjach sprawiają, że nie są one jeszcze gotowe, by zastąpić tradycyjne systemy płatności. Inną opcją są cyfrowe waluty banków centralnych. W przeciwieństwie do kryptowalut, tak zwane C B D C są w pełni regulowane przez państwa, co daje im większą stabilność i zaufanie społeczne. Przykładem jest cyfrowy yuan testowany w Chinach, który może stać się wzorem dla innych krajów. Świat bez gotówki nie jest już tylko odległą wizją, lecz coraz bardziej realnym scenariuszem. Rozwój technologii, zmieniające się nawyki społeczne i dążenie do efektywności finansowej sprawiają, że płatności bezgotówkowe stają się normą. Jednak proces ten wiąże się z wieloma wyzwaniami, które muszą zostać rozwiązane, aby wszyscy ludzie mogli w pełni korzystać z korzyści płynących z nowoczesnych technologii. Przyszłość bezgotówkowych płatności to nie tylko zmiana sposobu, w jaki płacimy, ale również nowa rzeczywistość gospodarcza, społeczna i technologiczna. Czy jesteśmy gotowi na taką rewolucję? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne. Zmiany, które nadchodzą, wpłyną na życie każdego z nas.
A na dzisiaj byłoby to już na tyle. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to proszę Cię o pozostawienie łapki w górę, komentarza pod odcinkiem oraz o zasubskrybowanie tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. I w tym momencie życzę Ci bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.